Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie drogich radiosłuchaczy odsłuchujących kazań moich, czyli księdza Piotra Pawlukiewicza ze strony internetowej w w w kropka kazania księdza Piotra. Dzisiaj się inaczej to wszystko zaczyna, a wszystko spowodowała mała awaria elektroniczna, która spowodowała, że wczoraj ósmego lutego, stycznia, przepraszam, dwa tysiące dwunastego roku kazanie się nie nagrało. Dlatego siedzę teraz w swoim pokoju i nagrywam te treści jeszcze raz, ale już nie będzie kościelnego pogłosu, reakcji słuchaczy i może takiej kościelnej nabożności, bo inna sceneria. Wczoraj obchodziliśmy Niedzielę Chrztu Pańskiego i dzieliłem się ze słuchaczami w kościele Świętej Anny takimi przemyśleniami. Po pierwsze, wrócił nam w czytaniach w Niedzielę Chrztu Pańskiego Jan Chrzciciel. Jego postać nas prowadziła przez cztery tygodnie Adwentu, nie tak dawno, w grudniu, a już jest z powrotem w liturgii Słowa, co świadczy o tym, jak ważna to postać. Podziwiamy jego męstwo, radykalizm, pobożność, oddanie swojemu powołaniu. Ale drodzy bracia i siostry, chciałbym zwrócić uwagę na coś jeszcze, na coś jeszcze niezwykłego, czego dokonał Jan Chrzciciel. Rozpoznał Jezusa. Rozpoznał Jezusa, gdy Jezus jeszcze nie nauczał, nie czynił cudów, nie miał uczniów, nie był powszechnie znanym Jezusem w Nazarecie, tylko był Jezusem synem Józefa, tak powszechnie mniemano, najzwyklejszym człowiekiem na świecie, patrząc z zewnątrz. Jak Jan to zrobił? Trudno powiedzieć. Ewangelia o tym milczy. Może oni się spotykali, to było prawdopodobne, byli przecież kuzynami, krewnymi. Yy, może Bóg dał Janowi, to też bardzo prawdopodobne, specjalną łaskę. Ja chciałbym zwrócić uwagę na coś innego, zaraz Państwu powiem, o co mi chodzi, ale chcę właśnie powiedzieć, jak często naszym problemem jest niedostrzeganie Jezusa, nierozpoznawanie Jezusa. A wtedy, kiedy Go nie rozpoznamy, i liturgia, i życie modlitewne, wszystko to staje się puste, tylko takie mechaniczne, takie z obowiązku, z regulaminu. Natomiast, żeby szepnąć czule o Jezu, trzeba Go właśnie dostrzec i rozpoznać. No co moim zdaniem pomogło Janowi nieprawdopodobnie rozpoznać Jezusa? Mianowicie to, że on rozpoznał samego siebie, wiedział, kim jest. Często to Państwu przypominam, że bolączką człowieka, największym źródłem jego bólu jest to, że sami się nie znamy, nie wiemy, kim jesteśmy. Nie znamy tajemnic głębi swojego serca. A Jan doskonale wiedział, kim jest. Kiedy go pytano, czy jest Eliaszem, mówił: nie, nie jestem Eliaszem. Czy jesteś prorokiem? Nie, nie jestem prorokiem. A może jesteś Mesjaszem? Nie, nie jestem Mesjaszem. Proszę zwrócić uwagę nie tylko na pokorę, tylko przede wszystkim na prawdę tych wypowiedzi. Kim jesteś? Jam jest głos wołającego na pustyni. Nie treść, nie słowa, tylko głos. Ja udzielam Bożym treściom swojego głosu, swojego człowieczeństwa, by zaistniały w świadomości innych. Podziwiać tu trzeba Jana za pokorę, gdyż na pewno szatan jego popularność chciał wykorzystać i chciał przekonać Jana Chrzciciela, że to on jest Mesjaszem, jakżeż często ludzie, którzy są na świeczniku, otoczeni tłumami swoich uczniów, fanów, wielbicieli, no jak się takim ludziom może łatwo przewrócić w głowie, że to ja jestem ten największy, że to ja jestem ten najlepszy. Jan jest na ustach tysięcy ludzi, Jan jest podziwiany, Jan jest uwielbiany, Jan ma uczniów, ale on cały czas mówi, i to nie przez fałszywą kokieterię, ja jestem tylko głosem. Kiedy mówię Państwu o tym, jak łatwo jest uwierzyć w coś, że jest się w czymś pierwszym, najważniejszym, najlepszym, och i ach, przypomina mi się historia mojego kolegi księdza, który odwiedził pewną parafię i tam zastał staruszka, kapłana, naszego seminaryjnego profesora, już ponad dziewięćdziesięcioletniego, który tam rezyduje. Ale jeszcze jest na tyle w formie, że odprawia w kościele mszę świętą, wprawdzie w cały, przez całą liturgię musi siedzieć przy, przy, na stołeczku, na krześle przy ołtarzu. Kiedy właśnie ten mój kolega ksiądz razem z tym staruszkiem, profesorem odprawili mszę świętą i weszli do zakrystii, mój kolega nie krył radości, rozwarł ramiona i powiedział: księże profesorze, tak bardzo się cieszę, że, że mogliśmy razem odprawić mszę świętą. W pierwszej kolejności dziękuję Panu Bogu, a w drugiej kolejności księdzu profesorowi. Staruszek nie dosłyszał i zapytał: przepraszam, a dlaczego mnie w drugiej kolejności? No to jest taka właśnie sytuacja, że my często pytamy, a dlaczego ja drugi, a dlaczego Kościół pierwszy, a dlaczego Bóg pierwszy? Kilka dni temu dostałem list drogą internetową, kiedy, gdzie ktoś zapytywał mnie, dlaczego Kościół zabrania czytania pewnej książki, która została na, trochę napiętnowana przez Kongregację Wiary, kiedy zarządzał nią jeszcze kardynał Ratzinger. Ta książka mi się podoba, więc ona nie może być fałszywa czy błędna, bo mi się podoba, bo mi się ją dobrze czyta, bo ja zaczynam pewne rzeczy rozumieć. A więc dlaczego Kościół tego słowa nie użył, ale po prostu czepia się i... No chciałem mu napisać: bracie drogi, czy ty kończyłeś teologię, czy kończyłeś filozofię, czy jesteś specjalistą od religioznawstwa, czy jesteś człowiekiem tak rozmodlonym, że rozpoznasz wszelki fałsz. Drodzy Państwo, diabeł nie zastosuje wobec, nie poda nam do ręki takiej książki, gdzie będzie przesłanie cudzysłów, morduj, kradnij. Na to nas nie złapie. Złapie nas na pewne subtelności i trzeba je rozpoznać. A żeby je rozpoznać, Bóg dał nam Kościół i pasterzy. I oni czuwają nad nami, oni są do tego przygotowani przez studia, modlitwę, medytację, znajomość tematu.
Ale żeby się ocalić, trzeba być tym drugim, trzeba być tym, który idzie za. I tak było w przypadku Jana Chrzciciela, który wiedział, kim jestem. Jam głosem wołającego na pustyni. Drodzy Państwo, mamy niedzielę Chrztu Pańskiego. Przypominają nam się nasze chrzty, chociaż tylko szczęśliwcy mogą je obejrzeć na D V D, starsze pokolenie na zdjęciach, a jeszcze starsi w ogóle nie mają żadnej wizualnej pamiątki z tego dnia. Przypominają nam się chrzty, gdzie byliśmy na chrztach ro-, w rodzinie, gdzie sami byliśmy chrzestnymi. I one nam przypominają o tym, kim my jesteśmy, te uroczystości chrzcielne, bo tam nie było powiedziane macie dziecko ubierać, karmić. To jest tak oczywiste dla Kościoła, z prawa naturalnego wynikają te powinności rodziców, że o tym się nie mówi, ale było powiedziane, macie troszczyć się o wiarę swoich dzieci, macie prowadzić ich przykładem, zachętą, krótko mówiąc własną pobożnością. Drodzy bracia i siostry, przypomnę wam, rodzicom, którzy macie dzieci, wy możecie dać dzieciom coś, co jest niezastąpionym skarbem, którego już nigdy nikt potem dzieciom nie będzie mógł dać. Zdrową, zwykłą, szarą, ale i piękną pobożność. Proszę Państwa, dlaczego ja to tak podkreślam? Zauważyłem ostatnio, że ludzie, którzy mieli naprawdę wierzącego ojca i naprawdę wierzącą matkę, gdzie w domu była modlitwa, jak to się, przepraszam, nieraz mówi, matka goniła do pacierza i goniła do kościoła, ale nie, nie sadystycznie, a z takiej gorliwości matczynej. Otóż taci, tacy ludzie, którzy mieli takich rodziców, mogli się nawet nieraz potem pogubić, ale to w nich tkwi. Jakżeż łatwo jest takiego człowieka potem po latach, kiedy on wpadnie w grzech, przekonać, żeby wrócił do Boga, niż takiego, który w dzieciństwie no, nie miał pobożnej rodziny. No, nawet była wierząca, ale niepobożna. I, i, i nawet on potem pogłębiał wiarę przez ruchy, grupy. To jest oczywiście bardzo ważne, ale tego czegoś, co się dostaje od rodziców przez wspólne z nimi zamieszkiwanie i patrzenie na ich żywą wiarę wyrażającą się w modlitwie domowej, w gestach, w czułości, w tym, co rodzice mówią o księżach, o Bogu, o Kościele, to jest taka iskra, której nic nie zgasi. Największy ateusz, który i przez pięćdziesiąt lat był komunistą, jak miał pobożną matkę, to on o tym nie zapomni i gdzieś mu się będzie tkliła taka gwiazdeczka w sercu, która będzie tak mu mówiła, a Pan Bóg, czy byś do Niego nie wrócił? Jesteście jedyni, którzy mogą wiarę, mówię tu do rodziców, wlać tak mocno. Bo drodzy Państwo, kiedy przypomniałem sobie te słowa Jana Chrzciciela, jam głos wołającego na pustyni, głos oczywiście głoszący nadejście Królestwa Bożego, to pomyślałem, że po-, powołanie każdego z nas jest w zasadzie głosem. Ja kapłan też mam być tylko głosem. Człowiek, który apostołuje nawet jako świecki, ma być tylko głosem. W małżeństwie, w rodzinie jesteśmy tylko głosem. Jakim głosem? W istocie tym, który przypomina nam, że mamy być zbawieni. Bo pierwszy cel małżeństwa Pierwszy cel kapłaństwa, pierwszy cel w ogóle życia chrześcijańskiego to jest zbawienie moje i innych ludzi. Czy ja jestem głosem, który to wieści? Czy Państwo myślicie o zbawieniu swoich dzieci? Na pewno myślicie o chorobach dzieci, o szkole dzieci, o studiach przyszłych, o tym, żeby jakiś posag mieć dla dzieci, czy dom wybudować. Ale czy my jesteśmy no, chrześcijanami, czyli tacy, którzy wierzą, że pierwszym celem i sensem wszystkiego, co robimy, jest życie wieczne. Przypomina mi się tu przykład, który już w jednym z kazań padł. Mój kolega, ksiądz, gdy był kilkuletnim chłopcem, jechał rowerem, potrącił go jakoś w sumie niegroźnie samochód, ale przewrócił się, wjechał na krawężnik, rozbił kolano, no i zapłakany poszedł do mamy, a mama powiedziała od razu: synku, synku, czy kiedy się przewracałeś, czy kiedy ten autobus cię potrącił, pomyślałeś o Bogu, westchnąłeś do Boga? On mówi, byłem zaskoczony, byłem przekonany, że mama powie: synku, czy ty myślałeś o mnie, czy myślałeś o mamusi, o tatusiu? A matka była mądrą matką i wiedziała, że to jest dla syna największe szczęście, które może go spotkać, i ona temu szczęściu chciała oddać całą swoją energię, całe swoje życie. Drodzy bracia i siostry, czy jesteśmy rzeczywiście głosem Boga? Czy mamy mentalność Bożą? Czy nasze słowa są Boże? Bo pytam o to, bo świat się rozpędza w sensie techniki, w sensie swobody takiej obyczajowej, w sensie coraz bardziej takiej odważnej, żeby nie powiedzieć wulgarnej sztuki. My, my w tym wszystkim żyjemy, od tego nie uciekniemy. I jak tak nieraz, wiecie, stało się w górskim potoku, gdzie woda płynęła tak mocno, że człowiek musiał się naprawdę zapierać, żeby się nie dać przewrócić, tak i my w tej chwili stoimy w potoku świata. I proszę zwrócić uwagę, jak to niby niegroźnie przechodzi. My oczywiście nie, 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 nie ma cudzołóstw, nie ma w naszych domach pijaństwa, wulgarności, jakiegoś wyuzdania. W wielu domach tak nie ma, ale one też często ulegają tej mentalności pogańskiej. Ja pytam nieraz ludzi, którzy przychodzą do mnie w sprawach tych bolesnych, trudnych, jaka jest wasza rodzina? Wierzący jesteśmy, chodzimy do kościoła, przyjmujemy księdza po kolędzie, nieraz się nawet pomodlimy razem. No a tak jak siedzicie przy stole, to o czym rozmawiacie? A no wie ksiądz, to się tak gada, no o tym, o tamtym, no ale kogo podziwiacie? Tak ostatnio o kimś mówiliście z jakąś taką atencją. Proszę księdza, no podziwiamy kolegę, co się tu buduje obok, że taki przedsiębiorczy, podziwiamy tamtą, że zrobiła doktorat, a ta jest taka dzielna w pracy. No tak się chwali. A kogo, kogo krytykujecie? A no nieudaczników krytykujemy. A na, a na kogo pomstujecie? No na grzeszników, na tych polityków niedobrych. Czy zwróciliście uwagę, że to wszystko jest takie już w mentalności świata?
Przepraszam, konkretniejszy przykład. Spotykacie kogoś, kto mówi, znalazłem nową pracę. O co pytamy? Ile zarabiasz? No, zarabiam tam dwa tysiące złotych. A dużo się narobisz? Nie, nie narobię się, super praca. Mogę się przyjść sobie na dziesiątą, sobie siedzę do trzeciej. Teraz to nawet i trzy tysiące dostanę. Proszę zwrócić uwagę na kryteria, które niekiedy przyjmujemy. Ja oczywiście nie chcę Państwu imputować, że to wszyscy tak robicie, ale tego jest sporo. Jaka praca? Duża zarobki, mało roboty, fajna. My księża też nieraz się tak licytujemy, fajna parafia, bo nie ma dużo roboty. A czy my się zapytamy, bracia, czy ta praca to cię rozwija, stajesz się piękniejszy, poznajesz dobrych ludzi, oni ci, cię kształtują jakoś. O tym się często zupełnie nie myśli. A spojrzenie Boga i Chrystusa jest często zupełnie inne na świat. Właśnie jakie my mamy spojrzenie? To pogańskie, kto lepiej zarabia? Mówimy, ale świetna babka, jak się trzyma, no, no tam pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat, ani zmarszczki na twarzy. Co za kobieta? Być może ona jest biedna. Być może ona jest po uszy w błocie, którego wprawdzie z soczewką i spojówką nie widać, ale być może jest po, po uszy w, w, w błocie grzechu. Proszę pamiętać, to jest szokujący tekst Jezusa, kiedy szedł na drodze krzyżowej. On z ciernią, z cierniem w, w koronach, w koronie, zbiczowany, umęczony, patrzy na kobiety, na pewno były po śniadaniu, po obiedzie, no wprawdzie zapłakane, smutne, ale mówi, nie płaczcie nade mną, to nad sobą płaczcie. Wyobrażacie sobie, drodzy Państwo, taki szpital, gdzie leżą chorzy na nowotwór, tlen doprowadzony do nosa, lekarze chodzą eleganccy, pielęgniarki piękne, a ci chorzy mówią, jacy wy jesteście biedni. Panie doktorze, jaki pan jest biedny, panie pielęgniarka, jaka pana biedna. To wyglądałoby to na żart. On na łóżku ledwo dychający jeszcze się użala nad lekarzem, który ma służbowy samochód i zarabia krocie, jest znany w całej Warszawie albo w całej Polsce. Tak, bo jeśli idzie do piekła drogą, to jest biedny. A ten chory na nowotwór w szpitalu z tlenem doprowadzonym do nosa może być bogaczem. Czy my to widzimy? Drodzy bracia i siostry, ktoś powie, proszę księdza, gdybym ja miał takie spojrzenie na świat, gdybym ja kolegów pytał, czy masz dobrą pracę, czy ona cię rozwija, czy ona jest dla ciebie, duchowo cię rozwija, to bym mnie uznali za idiotę. Kasa, spryt, przedsiębiorczość, to się liczy. Tak to, proszę Państwa, to jest to najtrudniejsze, co przychodzi nam nieraz w życiu przeżyć, że nas uznają za głupków, za idiotów z naszym chrześcijaństwem. I chcą ten głos wołającego na pustyni w nas zatkać, żebyśmy zamilkli. Robią to niekiedy bardzo kar, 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 przepraszam, gwałtownie, niegrzecznie, żeby nie powiedzieć po chamsku. Jeden pan mi opowiadał, ojciec wielodzietnej rodziny, mówi, proszę księdza, mamy z żoną kilkoro dzieci, już nie pamiętam w tej chwili ile. Gdy idziemy ulicą, tyle docinków, tyle złośliwości. Nieraz nam ktoś kładł na wycieraczce przed domem prezerwatywy. Wprawdzie w pewnym momencie tak mu oko błysnęło i mówi do mnie już troszkę w innej tonacji, proszę księdza, ale wiem chyba, kto to mi kładł te prezerwatywy. To sąsiad z góry, on ma takie jedno dziecko. Ja mu kiedyś wiagrę położę. No także zemsta zapowiadała się sroga.
Wezmą nas za szaleńców, palcami będą pokazywać. A czy my jesteśmy szaleńcami? Drodzy bracia i siostry, ja wiem, że wielu z was, którzy mają ogromną ochotę, ochotę odejść od Kościoła, bo jakaś kobieta się rozwiodła, żyła tyle lat, a teraz poznała mężczyznę, który jest czuły, dobry, przyjacielski, tylko że ma żonę i dzieci. I co zrobić? Wejść w związek niesakramentalny? Wielu z was ma kłopoty zdrowotne, finansowe. Można by łatwo pieniądze w sposób nieuczciwy zdobyć, ale trzeba by się pójść na kompromis z sumieniem, które krzyczy nie kradnij. Już my nieraz mamy same wątpliwości, czy ja nie przesadzam z tą wiarą, czy ja się sam tym nie przejmuję za bardzo. Drodzy bracia i siostry, jeszcze jeden przykład, może nieadekwatny, bo taki <laughs> niepoważny, a temat jest poważny. Gdy miałem kilka lat, pamiętam, z mamą pojechałem do mojej cioci, do wujka i tam byli moi rówieśnicy, brat cioteczny i siostra cioteczna. Dorośli sobie tam usiedli przy stole zastawionym suto, a my poszliśmy do pokoju drugiego, gdzie był telewizor. I akurat był jakiś koncert, takiej dość chyba nowoczesnej muzyki, ale takiej na orkiestrę. No i dyrygent nieprawdopodobnie tak energicznie przeżywał to swoje wystąpienie. I myśmy przyciszyli głos. Dzieci kilkuletnie. I zaczęliśmy się turlać ze śmiechu po podłodze. No bo ten dyrygent bez muzyki wyglądał komicznie, po prostu komicznie. Komicznie albo groźnie. To był człowiek niespełna rozumu. To był człowiek szalony. Jego miny to było opętanie skrzyżowane z depresją i kryzysem duchowym. Przypomniałem sobie tę sprawę w obecny Nowy Rok, kiedy oglądałem koncert noworoczny i też przyciszyłem na trzydzieści sekund program. No bardzo szlachetny i piękny dyrygent też wyglądał komicznie. Co to jest muzyka w świecie? A raczej odwrotnie. Kim jest Duch Święty w świecie? Kim jest Duch? On jest ulotny, nienamacalny, niedotykalny, tak jak muzyka. Otóż Duch Święty jest to muzyka Kościoła. Tańczymy tego swojego marsza, poloneza, idziemy razem parami, czwórkami, piątkami i gra muzyka. I nie dziwmy się, że świat, który muzyki nie zna, nie słyszy jej, w ogóle nie słyszy, patrzy na nas jak na psychicznie chorych. Proszę Państwa, serdeczna rada, kiedy ktoś cię zaatakuje za to czy za tamto, że latasz do kościoła, że jesteś przeciwko klonowaniu, przeciwko in vitro, że jesteś głupi i wykaże ci to argumentami, zapytaj krótko, słyszysz muzykę? Słyszysz muzykę? Nie? No to nie dziw się, że ja tańczę przeciwko in vitro, przeciwko rozwodom. Jest taka muzyka, wiesz, która nas ustawia. Kiedy są pokazy artystyczne, pięćset osób, nie patrząc na siebie, wykonuje te same ruchy identycznie w tym samym ułamku sekundy. Dlaczego? Oczywiście muzyka. Bez muzyki nigdy byśmy nie osiągnęli takiej, takiej zgodności. Kiedy muzyki nie ma, trenerka, asystentka, profesorka prowadząca zespół tańca nawet nabija rytm. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I my w ten rytm podejmujemy taniec. Podobnie z nami, chrześcijanami. Nie słyszymy muzyki, dlatego jesteśmy, jesteśmy postrzegani jako szaleńcy.
Duch Święty to potęga. Ta muzyka potrafi nauczyć nas takich figur tanecznych, że przejdziemy przez morza, oceany, które wydawały się nie do przejścia. Ja chcę Państwu powiedzieć, że Duch Święty, który dzisiaj tak mocno zaistniał w czytaniach, oprócz tego, że jest muzyką, oprócz tego, że jest subtelny i delikatny, trzciny nadłamanej nie złamie, płomyka nie zagasi, on tak subtelnie i po cichu dokonuje rzeczy, do których wydawałoby się, że bomby potrzeba, że trzeba jakiegoś potęgi. A Duch Święty, śpiewał Marek Grechuta, po cichutku, pomalutku. Służę przykładem. O ile pamiętam, autor opowiadania, który chcę Państwu przedstawić w skrócie wielkim, nazywa się Schmidt i napisał opowiadanie pod tytułem Powrót. Bohaterem opowiadania jest marynarz pracujący na statku, świetny fachowiec od tych wszystkich kotłów, parowozów, no tam parowozów to nie ma, chodzi mi o te parę, te wszystkie druty, te wszystkie rurki, śrubki, zawory, on to wszystko czyści, naprawia, oliwi, statek pływa bezbłędnie, a on oddany mu całym sercem, ma na lądzie żonę, ma cztery córki i pewnego dnia dostaje wezwanie do kapitana. Jest przekonany, że coś mu wyszło nie tak, że zaraz dostanie reprymendę, ale kiedy wchodzi do kajuty kapitana, widzi, że coś jest nie tak. Kapitan ma grobową minę i mówi do niego: słuchaj, dostaliśmy telegram z lądu, twoja córka nie żyje. Tego ojca zmroziło, tego marynarza. On nie wiedział, co powiedzieć, odwrócił się i chciał już wyjść, ale nagle ocknął się. Córka? Panie kapitanie, ale która córka? Ja mam cztery córki. Kapitan jeszcze raz spojrzał na treść depeszy. Napisane tylko córka. Możemy próbować depeszować, żeby nam dosłali tę istotną wiadomość. Kapitan wrócił do siebie, usiadł na łóżku i powiedział: byle nie Ania. Jezu, żeby to nie była Ania. A więc kochał Anię. Pierwszy raz sobie to uświadomił. Była jego ulubioną córką, ale zawsze bał sobie to powiedzieć. I dopiero teraz pierwszy raz ten odruch serca pokazał mu najukochańszą z córek. I znowu pojawiła się dziwna myśl, może to ta Joaśka. Ale za chwilę chciałoby się powiedzieć, ugryzł się w język. Boże, co ja mówię? Wprawdzie tej swojej córki nie za bardzo lubił, była trudna w wychowaniu, była zamknięta, miała swój świat, ale przecież teraz wie, że ją kochał bardzo, a jeśli miałby kogo winić, to może by winił siebie, dlatego że jej nigdy nie wziął na kolana, nie zawiązał jej kokardy we włosach. A jeszcze trzecia, jakaś tam Barbara, jeszcze czwarta, jakaś tam Danuta. Zaczął o nich wszystkich czterech myśleć, zaczął w pamięci szukać tego piękna, piękna, które mu umknęło. Zaczął wspominać, a po trzech dniach powiedział sobie: jestem podły. Minęły trzy dni. Wiem, że córka umarła, a ani razu nie pomyślałem o smutku żony. Boże, przecież ja się tą żoną w ogóle nie przejmuję. Te wszystkie manometry, zegarki, tłoki, zawory, to był mój świat, a tamten świat? Tamten świat w domu na lądzie był tylko po to, żeby zawieźć pieniądze, dokonać niezbędnych remontów, a potem wypłynąć znowu w rejs.
On zrozumiał, że nie stracił jednej córki, on stracił wszystkie cztery córki. Stracił żonę. Okręt dopływał do lądu, spojrzał, dostrzegł na brzegu znane postacie, zarysy postaci, jego żona z trzema córkami, a więc jedna nie żyje. Zaraz okręt dopłynie, będę wiedział, która. Okręt rzeczywiście wszedł do portu, patrzy, nie ma, no właśnie Ani, ukochanej Ani. Żal ścisnął mu gardło, już wszystko wiadomo, już teraz wszystko wiadomo. I kiedy schodził z tą myślą przez trap na ląd, nagle szok. Zza drzewa wybiega Ania. Matka i cztery córki stoją przed nim. Po prostu nogi się przed nim ugięły. Zaczął całować jedną córkę, drugą, we włosy, po rękach, żonę, tulić, płakać. I mówi do żony, co się stało? Dostałem telegram, w którym powiadamiasz mnie o śmierci córki, ale to jakiś błąd, nieporozumienie, zły adresat, przecież córki żyją. Ona wtedy mówi, jego żona, słuchaj, kiedy wypłynąłeś w rejs, dopiero wtedy zobaczyłam, że jestem w ciąży. Te dziewięć miesięcy ciebie nie było, dziecko urodziło się martwe. I dlatego zawiadomiłam cię o tym, pisząc córka, nie dając jej imienia, ponieważ nie nadaliśmy jeszcze imienia. Ten epizod z tym telegramem, z tym brakiem imienia odmienił jego życie. Wkrótce potem wypisał się z zawodu marynarza, został dokerem w porcie i zmartwychwstały mu cztery córki. Do tej piątej, malutkiej, której nadał imię Rita, chodził często na cmentarz. Odkrył żonę. Drodzy Państwo, dlaczego Wam o tym mówię? To była bardzo bolesna próba. Przeżyć takie kilka dni na statku, nie wiedząc, kto zginął. Ale ta próba zakończyła się wielkim sukcesem. Mówię Wam o tym, bo być może ktoś z Państwa dostanie taki telegram, że coś się strasznego stało. Mówię tu o telegramie, ale chodzi mi oczywiście o informację, sytuację. Proszę pamiętać, to Duch Święty, ten, który przenika naszą mądrość w sposób nieskończony, który swojej mądrości nie da naszym umysłom skontrolować. Być może on zaczyna jakąś drogę, która skończy się zmartwychwstaniem. Mocno to Państwu przypominam, mocno to przypominam sobie. Już krótka refleksja na koniec odnośnie przypowieści o marnotrawnym synu. Tam jest dwóch synów, pamiętacie. Jeden zgubił się daleko, przepił pieniądze, majątek. To było wszystko spektakularne i widoczne, bezdyskusyjne. A drugi syn ciężko pracował i też się zgubił. Dokładnie tak samo się zgubił. Zgubił się w pracy, w siekierach, żniwie, żniwach, młóckach. Tylko jeden się zgubił daleko, a ten się zgubił, chociaż był blisko ojca. I to jest niebezpieczne, bo można się zagubić w grzesznym życiu, a można się zagubić w porządnym życiu. Jak zagubił się ten marynarz.
Drodzy bracia i siostry, mówię to do was, jesteście osobami wierzącymi, praktykującymi. To, co powiedziałem, w domach waszych na pewno jest porządek, kultura, dyscyplina, choć nie idealizujmy, ale żeby to nie był dom, w którym ktoś się zagubi blisko. Blisko Boga, blisko parafii, blisko Kościoła Świętej Anny, blisko nagrań ze strony internetowej kazania księdza Piotra. Można być blisko i się gubić. I dlatego prosimy o Ducha Świętego, żeby nam zagrał taką muzykę, żebyśmy poszli w nieznane, w orszaku tym tańczącym, ale orszaku, który powie nam głos Boga: wzywam was do zbawienia, w domu Ojca mieszkań wiele. W praktyce, drodzy Państwo, dzisiaj Jezus wyrusza w misję. Czy my mamy gdzieś wyruszyć daleko, czy namawiam Państwa do pojechania do drugiego kraju, do drugiego regionu, żeby głosić Ewangelię? Drodzy Państwo, w Waszych domach są wielkie szlaki pielgrzymkowe. Od pokoju ojca do pokoju syna. Szlak pielgrzymkowy. Od pokoju córki do pokoju matki, od pokoju brata do pokoju siostry. Szlak pielgrzymkowy, na których wielu ludzi już się dawno nie wybierało. Warto. Ale tylko z Duchem Świętym, z tą muzyką, z tym scenarzystą, którego scenariusze są nie do odkrycia. Proszę Państwa, w języku potocznym mamy takie sformułowanie, mówiąc o jakimś człowieku, który ma swoje prywatne życie, ukryte życie, mówimy, a kto tam za nim dojdzie? Powiem, pozwolę sobie na koniec tak powiedzieć o Duchu Świętym. A kto tam za nim dojdzie? On ma swoją mądrość, swoje sprawy. I jak to zrobić, żeby będącemu na statku marynarzowi przywrócić naprawdę w głębi serca cztery córki i żonę? My byśmy nie wpadli, Duch Święty, choć to była postać fikcyjna, ten marynarz, ale powtarzam, takich sytuacji wydarzyło się setki i tysiące. Duch Święty poprowadzi nas drogą, która wydaje się ślepa, a jest piękna i niekończąca się, która wydaje się kamienista, a okazuje się atłasem rozesłanymi pod naszymi stopami. A kto tam za nim dojdzie? Obyśmy mogli powiedzieć na sądzie ostatecznym, my żeśmy za nim doszli.